Mówili mi, uważaj na nią. O, o, takie kobiety serca.
Hej kochani, dzisiaj będzie mój pierwszy odcinek na MovieStarPlanet. W ogóle będziemy zakładać dzisiaj konto. Oczywiście, że dziewczynę, co nie? Dobra, mm, ja już mam pomysł, jak ją ubiorę. I no, tylko tyle. Zastanawiam się, jaki nos wziąć. Dobra. Usta to każdy wie, jakie wezmę. No nie żartuję. Nikt nie wie, jakie ja wezmę usta. Ja lubię w ogóle takie jasne. I w ogóle się nie znam na takiej grze, bo będę pierwszy raz grała w MovieStarPlanet. Nie znam się na takich rzeczach. Dlatego się ubieram byle jak. O, to. Będziecie mogli mnie zapraszać i wytłumaczycie mi, jak to się gra, bo nie wiem. O, buty jakieś. Hej. Przepraszam, ale ja mam chyba słabego, słabego neta. I właśnie będziemy zakładać. E, za... Czekajcie. No i już teraz zakładamy. O. Możecie mnie zapraszać, bo mam nazwę zawsze na M S P to ja. Proszę mnie zapraszać, będzie mi strasznie miło. Wytłumaczycie mi, jak to się w ogóle gra, bo ja tam nie wiem o takich rzeczach. O, loguję się. Ja nawet nie wiem, co to jest. O, ludzie się cieszą. No to ja! O, cieszą się na mój widok. Jej! Kto to jest? Ona wygląda lepiej niż ja. Cześć, zawsze yy, nam sypy to ja. Wow, super wyglądasz. O co jej chodzi? Ona tak do wszystkich? O, prezenciki, ja lubię prezenciki. Jeden. O, od razu mówię, te pieniądze zainwestuję w ubrania. I proszę mi pomóc, jak to się ten w ogóle. Bo ja na takich rzeczach nie wiem.
O, jakaś kanapa. A ten prezent odbierzesz jutro, fajnie. O, co to? E, baw się dobrze, zawsze na M S P to ja. Aha, okej. Jestem Pixie Star, zostańmy przyjaciółmi, ale ja nie chcę mieć takiej przyjaciółki, która mi nic nie daje. Nie mogę? No dobra, przecież ją mogę przyjąć. <laughs> Tak, wiem. Co teraz robisz? Napiszę, nagrywam. Co? Trzeba już miesiąc i rok? Przepraszam, nie powiem wam. Nie, mogę wam pokazać tylko miesiąc. Luty. Dobra. Akceptuję regulamin, bo mi się go nie chce czytać. I tu jest. Co teraz robi? Dobra. Mm, napiszę. Napisałam, nagrywam na E T. Nazwa zawsze na M S P. Jestem początkująca. No. I możecie mnie naprawdę zapraszać. Tu jest nazwa. I co to za prezenciki? Otworzę sobie je. O, przepraszam za ten głos. Ojej, oj. Przepraszam. O, ciuchy. Co by tu wybrać? Włosy. Włosy. Aha, czy daję na odbierz. O, muszę sobie ciuchy kupić. To jest konieczne, że te ciuchy. O, tu jakieś kolejne prezenciki. Jeśli wiecie, gdzie są jeszcze jakieś prezenty, to proszę mi powiedzcie. A ja sobie kupię. O, kolejne prezenty. Jak to tak... Jak to już drugi level, to wiecie, jaki już będę miała level za niedługo. Och. Co by sobie to kupić? Nie stać mnie? A nie, stać mnie. Mam trzysta. Kurde. Kupię sobie tą koszulkę. O. Kup. O, ładną koszulkę mam. Dobrze. Ja teraz na dzisiaj kończę. Zapraszajcie mnie na tą nazwę. I ja już kończę. Napiszcie mi w komentarzach lub mnie zaproście na ten, na po prostu na te konto i mi powiedzcie, jak to się robi. Do zobaczenia za dwa dni. Pa!